Witajcie, kochani. Bardzo przepraszam, ostatnio nie miałam możliwości, żeby nagrać. Dzieje się bardzo dużo złego. Gdyby ktoś miał jakiś pomysł na rozwiązanie sytuacji albo mógłby w jakikolwiek sposób pomóc, byłabym bardzo wdzięczna. Natomiast dzieje się wiele, chociaż musimy się nauczyć patrzeć nieco inaczej na rzeczywistość, na co, co jest nam podawane, tak możemy powiedzieć, prosto na tacy. W tej chwili coraz więcej niezależnych dziennikarzy zwraca uwagę na to, że rzeczywistość, którą nam się podaje, to właściwie serial. Właściwie mamy do czynienia z czymś w rodzaju Truman Show, kiedy to, co ma się prezentować jako normalne życie, jest po prostu umiejętnie zrealizowanym scenariuszem. Przede wszystkim należy zwrócić uwagę na rolę odgrywaną przez portale społecznościowe. Otóż portale społecznościowe mają stanowić rodzaj systemu kanalizacyjnego, który ma odciągnąć uwagę ludzi od spraw naprawdę ważnych, które się usiłuje przepchać kolanem. Z drugiej strony starając się skupić ich uwagę na tym, co w języku angielskim określa się jako bullshit, czyli po prostu gównoburzę. Bardzo często we Włoszech wyraźnie widać to, jak tworzy się sztuczne polemiki, na przykład na temat, co jeden raper powiedział drugiemu raperowi, ewentualnie podobne wydarzenia. Cały świat się trzęsie w tej chwili po aresztowaniu jednego z raperów, a zarazem przedstawicieli przemysłu fonograficznego. Chodzi mi oczywiście o pana Diddy, który jest przyjacielem między innymi jednego z byłych prezydentów. Przepraszam bardzo, ale tutaj po prostu zwierzaki nie posiadają systemu wyłączania bateryjek, więc po prostu jeśli piesek będzie chciał wtrącić się do dyskusji, jak to właśnie robi, no to mam nadzieję, że zrozumiecie. I w chwili obecnej właściwie można powiedzieć, że przy okazji tego ostatniego aresztowania można zadać sobie trochę pytań. A po pierwsze, jak dużo czasu potrzebowała policja, aby właściwie móc aresztować osobę, która ma na sumieniu tyle przestępstw, że mogłaby spędzić w miejscu odosobnienia kilka najbliższych stuleci. Czy rzeczywiście było potrzebne jedno tylko zgłoszenie, czy nikt o tym wcześniej nie wiedział? To jest jedna z tych wyjątkowo zastanawiających rzeczy. Również jeśli popatrzymy na całą sieć, która w tej sytuacji została obnażona, mamy to praktycznie wszędzie. I tutaj co dalej będzie z przemysłem rozrywki, takim jak Hollywood, który w tej chwili praktycznie został przejęty przez finansistów właściwie określonego pochodzenia, to należy się zastanowić. Ja przypuszczam, że po prostu nic się nie stanie. Także jeśli patrzymy, to zastanówmy się zawsze, jakie jest drugie dno, co jest w tle. I tutaj widzimy, że praktycznie jeszcze jedną rzecz, która jest bardzo istotna. Jeśli sobie posłuchacie wystąpień polityków, na przykład w Parlamencie Europejskim, który to parlament w chwili obecnej ma bardzo dużą grupę konserwatywną, która została odsunięta od rządów. Właściwie ludziom tym pozostają jedynie wystąpienia i wiecie, wy widzicie jedynie, jak wyłączają mikrofon panu Braunowi, który przemawia zresztą przy pustej sali, ale nie tylko jemu. W tej chwili jest grupa bardzo zdecydowanych, konsekwentnych i obdarzonych ogromnym temperamentem także parlamentarzystów hiszpańskich i właśnie tutaj dość jasno wyraził się na temat zarządzania unijnego pan, który się nazywa Avile Perez i któremu również wyłączono mikrofon. Także w tej chwili mamy właściwie, widzimy taką politykę strusią, że należy schować głowę w piasek w nadziei, że to samo przejdzie. Rozmawiałam z takim bardzo miłym Włochem na temat aktualnej sytuacji i on wyraził się, że no najwyższy czas zawołać, że król bądź cesarz jest nagi. Ja tylko chciałam przypomnieć, że od czasu, kiedy takie wołanie mogło cokolwiek zrobić, wynaleziono zatyczki do uszu i w chwili obecnej widzimy praktycznie zatyczki do uszu, które pozwalają osobom, które siedzą w chmurach, po prostu coraz bardziej zaciskać pasa, stosować coraz ostrzejszą cenzurę. I tutaj jest pewna bardzo ciekawa rzecz. Otóż w tej chwili w Anglii usiłuje lewicowy rząd, oczywiście, czyli lejborzystowski, usiłuje bardzo dokładnie określić właśnie ramy, no znaczy tak zdefiniować islamofobię, żeby można było praktycznie każdego, kto nie wychwala wyznania z Półwyspu Arabskiego, zamknąć do więzienia, także albo skutecznie nastraszyć innych. Tylko wiecie, co się okazało? Okazało się, że owa definicja, którą usiłowano wprowadzić, jest absolutnie niezgodna z Kartą Praw Człowieka, a także z zasadami określającymi warunki równości. Także widzimy tutaj takie działania w tej chwili już praktycznie jawne i jedyna rzecz, którą właściwie się stosuje, to już nie ukrywanie tematu, natomiast wyłączanie mikrofonów. I tutaj jeszcze jedna sytuacja, która może Wam się wydać nie do uwierzenia, ale miała miejsce, podobno miała miejsce w Austrii, a mówił o niej pan Vittorio Feltri, którego bardzo lubię, dawny, długoletni dziennikarz, długoletni wydawca, który po prostu mając już dobrze ponad 80 lat, mówi to, o czym myśli i nie bawi się w dwuznaczności. A mianowicie o co chodzi? Chodzi o to, że w Austrii w pewnym żłobku, tak, proszę was, nawet nie w przedszkolu, tylko w żłobku, pani dyrektor zarządziła, aby pracowniczki, opiekunki dzieci były ubrane w sposób, który nie raziłby uczuć muzułmańskich rodziców. Czy wy możecie sobie wyobrazić? Praktycznie w chwili obecnej w żłobku, nie w przedszkolu, tylko w żłobku, usiłuje się odchodzić od własnych tradycji, od dumy narodowej, byleby tylko nie urazić jakiejś mniejszości. Przypominamy, jeśli chodzi o demokrację, jest to ustrój, w którym decyduje większość. Mniejszość oczywiście jest chroniona przez konstytucje, które zapewniają pewne prawa podstawowe wszystkim osobom, ale nie może być tak, że mniejszość decyduje o większości. I to jest, słyszymy to coraz częściej, coraz więcej ludzi to mówi, natomiast jedyny rezultat to próba wprowadzenia regulacji coraz bardziej restrykcyjnych i wyłączanie mikrofonu.
Jestem bardzo ciekawa, w jakim to pójdzie kierunku. A jeśli chodzi o wystąpienia i w tej chwili o, powiedzmy sobie, taki kryzys polityczny, bo już naprawdę trudno określić, kto jest kim. Ja przyznam się, że lubię rysunki pana, który się nazywa Vauro Senesi. Często nawet je kopiowałam. Też jest to człowiek, który no, chyba najbliższy jest pana Mleczki. I są to po prostu bardzo, bardzo ciekawe rysunki. Natomiast w chwili obecnej jest to lewicowiec. On pochodzi z północy, jest takim typowym lewicowcem i tutaj bardzo ciekawy materiał, do którego daję wam link, a mianowicie nazywa się Generał Vauracci. Czyli oczywiście jest to zbitka od Vauro Senesi i generała Vannacciego. I otóż co powiedział pan Senesi? Otóż powiedział, że on jest zdziwiony, zaszokowany i jest mu drańsko przykro, że o ile uważa pana generała za tutaj niemalże zwolennika <laughs> okresu międzywojennego we Włoszech, natomiast wypowiedział on słowa, które on chciałby słyszeć z ust przedstawicieli partii lewicowych, a mianowicie skończcie z tą wojną. Jako że nikomu i niczemu nie służy poza zabijaniem ludzi i ryzykiem. Tym bardziej, że we Włoszech cytuje się wypowiedź pana Lilina, o którym wam mówiłam, Nikołaj Lilin, przedstawiał się jako Rosjanin, potem w międzyczasie okazało się, że wcale nie jest Rosjaninem, tylko pochodzi z Mołdawii, wcale nie walczył w Czeczenii. Także jednym słowem człowiek legendowany, ale tutaj mówiąc o tym, jak to dalej ma wyglądać, ciąg dalszy tego konfliktu i między innymi nie wiadomo, czy powiedział to celowo, czy mu się wypsknęło, ale to, że wojska rosyjskie mają już także wyposażenie na przykład z preparatów na bazie polonu. A polon, samo to słowo powinno nam dać do myślenia, gdyż jest to jeden z pierwiastków radioaktywnych, który został odkryty przez Marię Skłodowską. No i nie okazał się tak wszechstronny jak rad, ponieważ jest o wiele bardziej toksyczny. Czyli broń na bazie polonu, ja dalej nie kończę, nie chcę nikogo straszyć, ale po prostu sytuacja, w jakiej się w tej chwili znaleźliśmy, jest wyjątkowo trudna. Kolejna sprawa, o której we Włoszech usiłuje się nie mówić, ale powoli, powoli przecieka, a mianowicie okazało się, że gigant BlackRock, czyli czarny kamyczek, w tej chwili uzyskał zgodę włoskiego rządu na to, aby włączyć się do programu obronnego włoskiego, znanego jako system Leonardo. No cóż, nie ma sensu tutaj opowiadać o szczegółach, których między Bogiem a prawdą nikt nie zna, ale jak sugeruje mądry zresztą bardzo bloger Omega Click, jeśli połączymy to z systemem finansowym światowym, który się nazywa Aladdin, no to sytuacja wydaje się już poważna, prawda? Także jest to stosunkowo istotne. Jak my na to będziemy patrzeć? No cóż, trudno opowiedzieć. W każdym razie niestety nikt nie zdołał zapobiec przepchnięciu kolanem w ogóle niegłosowanego owego paktu dla przyszłości, który, jak przypominam, w skrócie stwierdza, że nasze dobro nie ma żadnego znaczenia, bo musimy poświęcić wszystko w imię przyszłych pokoleń, a tak jeśli nas po drodze nie stanie, no to czy w ogóle będą jakieś pokolenia przyszłe? Wydaje mi się, że jest to po prostu rzecz dowodząca zupełnego oderwania od rzeczywistości, bo powinniśmy starać się o dobrostan aktualnie żyjących pokoleń, bo wtedy jest szansa, że nowe pokolenia znajdą lepszy świat. I przypomnę raz jeszcze, co mówił generał Vannacci, a mianowicie, że tylko bogate państwa stać na ochronę środowiska, bo państw biednych po prostu nie stać. Także wszyscy powinni się starać, aby było coraz więcej bogatych państw i bogatych ludzi, żeby zlikwidować dysproporcje, to znaczy, żebyśmy nie mieli grupki potentatów i reszty biedaków, tylko wszyscy powinni reprezentować przynajmniej średni poziom. To jest bardzo istotna kwestia, o której mało kto mówi. I tutaj też istotna sprawa, wracając do owego paktu, natomiast tutaj elity doszły do wniosku, że jednak mimo ich najszczerszych chęci to do roku 2030 nie uda się sprawić, aby ludzkość całkowicie się w 100% poddała się, no w 99%, prawda, pozostaje nam ten 1% wybranych, poddała się lobotomii, w związku z tym już nie mamy agendy 2030, ale 2045.
No cóż, lepszy rydz niż nic, ale trudno o tym mówić. I może na zakończenie chciałam Wam powiedzieć rzecz, która no, w pewnym stopniu rozbawiła i przeraziła Fabia Durantiego z kanału Radio Radio, a mianowicie na łamach Republiki ukazał się artykuł, który dowodził, że w chwili obecnej zwykła tomografia komputerowa może wykazać, czy ktoś jest konserwatystą, czy postępową jednostką, czyli progresywistą, i tutaj dzięki temu będzie można od razu dokonywać eliminacji niewygodnych. Tak to w skrócie wygląda, może nie tymi słowy, ale taki był tego sens. Także pamiętajcie o jednej rzeczy, o ile dobro jest kreatywne i zawsze znajduje nowe sposoby ratowania świata, to zło tej kreatywności nie posiada, nie jest twórcze. Jedyne, co potrafi, to powtarzać stare schematy i scenariusze i próbować, usiłować wprowadzić w życie na przykład to, co widzieliśmy na ekranie w filmach dystopijnych, ewentualnie w takich powieściach jak dzieła Huxleya czy Orwella. Także pamiętajmy, wierzmy, że dobro znajdzie drogę, aby uratować ten świat. I to właściwie wszystko. Jeśli ktoś mógłby w jakikolwiek sposób pomóc, byłabym bardzo wdzięczna. Najważniejsza rzecz, no to po prostu poszukuję dobrego prawnika, który by pomógł jakoś walczyć ze złem w tym moim małym przypadku. No cóż, i to tyle. Spokojnego wieczoru, pięknej jesieni, kochani.